Zemsta za krat. Wśród gangsterów i pensjonariuszy zakładów karnych oraz aresztów szerokim echem odbił się swego czasu konflikt pomiędzy Ryszardem Boguckim a Andrzejem Z. Słowikiem. Poszło ponoć o rozliczenia za zamach na Pershinga. Bogucki rozpowiadał, że pruszkowscy to są frajerzy, a nie gangsterzy, twierdzi Dekiel, który w owym czasie siedział w areszcie przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie. Drwił, że pruszkowskie urki nie zapłacili mu za zabójstwo Pershinga, tylko jego i rzeźnika przewalili na kasę. Rzekomo starzy obiecali im hajs oraz wyłączność na śląskie tereny. Mieli tam reprezentować Pruszków i mieć wolną rękę. Te opowieści Boguckiego bardzo nie spodobały się pruszkowskim. Gdy Słowik jeździł na sprawy, pytał, co ma zrobić z tym frajerem, bo on nie grypsował i żaden git nie miał wpływu na niego. Po konsultacjach ze wspólnikami Andrzej poprosił Roberta R. Rudego z Wołomina, żeby uspokoił Boguckiego. Jak nadarzyła się okazja, to Rudy, jadąc do sądu razem z Boguckim w Kabarynie, rozkuł się. Podszedł do Boguckiego i zlał go. I to dość mocno, bo tamten nawet nie miał jak się bronić, ponieważ miał założony pas boa. To jest zapięty na brzuchu pas, do którego zamontowane są kajdanki. Ręce są przy ciele. W samych kajdankach to mógłby się chociaż zasłaniać, a tak był bez szans. Rudy tłukł go jak worek treningowy. To uciszyło Boguckiego, bo usłyszał, że jak jeszcze do kogoś ryj otworzy, to go tu zajebią. To mu tak pośladki zacisnęło, że nawet komar by prącia nie włożył. Zrozumiał, że ma mordę krótko trzymać, bo padły też słowa, że jak chce, żeby matce jego przytrafiło się coś złego, to niech dalej chłapie ryjem. To zobaczy, jak jego matce zmasakrują twarz. To dobitnie zamknęło mu usta. Słowik sam mu tego nie mówił, bo jeździł z nim na sprawę do sądu w sprawie zabójstwa Papały. Udawał, że to starzy pruszkowscy się dowiedzieli o żalach Boguckiego i im się nie podoba. Co sądzisz o Słowiku? Słowik był mściwy, bo nawet swojej żonie nie odpuścił, jak dotarło do niego, że go zdradzała z tym Wadimem. I jeszcze ten Rusek wywalił ją na kasę. Monika wiedziała, gdzie Słowik ma u ludzi kasę, z której dostawał procenty. Wadim ją podszedł i powiedział, aby odebrała tę kasę, to zainwestują i dużo lepiej zarobią. Ona bez zgody Andrzeja te pieniądze od tych ludzi poodbierała i dała Ruskowi. Według mnie nic dziwnego, że Słowik się tym zirytował. A ty byś pochwalił swoją kobietę, gdyby tak cię potraktowała? Trudno takiej wybaczyć. Wtedy zrobił się problem, dlaczego Słowik nie ma kasy na wypiskę. Pewnego dnia przyszła na widzenie, przyznała się Andrzejowi, co się stało i że Rusek ją okradł. Ta informacja powaliła Słowika psychicznie. Przez jakiś czas nawet nie ćwiczył pod celą, tylko leżał i odmawiał różaniec.
W końcu jednak się z tym pogodził. Przemyślał to i zaczął pisać grypsy do Zygmunta R. Bola, który siedział w celi obok. Ustalili, że skoro Monika wzięła nawet ich kasę z Niemiec, to już nie jest im do niczego potrzebna. Z pieniędzy, które dali we dwóch koledze w Niemczech do obrotu, mieli wpłacone pieniądze na życie. To było w czasie, gdy zaczęli obciążać Edwarda Mazura do sprawy zabójstwa Papały. Oni parę razy jeździli do Mazura. Tam pili i ćpali na jego koszt, chwalili się, że latali jego prywatnym samolotem. Wymyślili potem, że pójdą na sześćdziesiątki. Małego świadka koronnego. Przypis autora. Prokurator nawet się zgodził na kaucję dla Bola i Parasola po 200 000 złotych. Bolo na siłę chciał wyjść, aby po tej klęsce zarobić kasę, ponieważ nie mieli już nic po tym, jak ich Wadim okradł. Bolo załatwił sobie pieniądze od Wojtka P., ale Parasol nie miał skąd pożyczyć i dalej siedział. A co z Moniką? Zrewanżowali się jej za defraudację pieniędzy? Ich plan był chytry. W Lublinie czy gdzieś tam w pobliżu mieli u kogoś kasę. Monika odbierała ją co miesiąc, podjeżdżała tam z Wadimem. Gdy się o tym dowiedzieli, to ustalili z Bolem, żeby tamten gość, który był ich kolegą, zgłosił, że Rusek go oharaczował. I tak się stało. Żonę Słowika też do tego dołączyli. Nie mieli dla nich litości. Słowik zemścił się zza krat. Dziwicie to? Myślę, że gdyby Słowikowa wiedziała, jak i dlaczego na nią się rozkraczyli, to i ona inaczej by się zachowała. Oni w tym żalu byli tak na nią źli, że Słowik mówił, że nawet jak coś zezna na nich, to im już nie zaszkodzi, bo wiedziała tylko o rzeczach, które sama zdefraudowała. To niech gada co chce. Parę dni później usłyszałem w telewizji, że zatrzymali ją w Lublinie. Wróćmy do kwestii obciążenia przez Słowika Edwarda Mazura. Ponoć nie spodobało się to Andrzejowi H. Korkowi. Gdy Słowik z Bolem zdecydowali się obciążyć Mazura, to Korek spotkał się ze Słowikiem na sieczkarni w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Zadał mu wówczas pytanie. Andrzejku, odpowiedz mi tylko, czy to prawda, co mówią, że Bolo poszedł na sześćdziesiątkę. Słowik zaczął się głupio tłumaczyć, że oni tylko byli w Gdańsku, gdy był tam Mazur. Nie mógł zaprzeczać, bo były z tego lokalu zdjęcia i nagrania z kamer. Korek powiedział, że chciał usłyszeć to od niego, bo nie wierzył, że to prawda. Słowik jednak nie przyznał się do tego, co zeznali, gdyż myślał, że tych zeznań nikt nie ujrzy. Korek znał prawdę i tylko się uśmiechał. W 3 tygodnie po tej rozmowie w prasie ukazały się całe zeznania Słowika, które ujawnił sąd w USA. Wtedy Korek jeszcze raz widział się ze Słowikiem, ale już się z nim nie przywitał. Słowik też nie wyrywał się, żeby podać rękę Korkowi.
Jednak pierwszego dnia procesu Andrzej Z. odwołał wszystko, co powiedział w śledztwie na temat polonijnego biznesmena. Stwierdził też, że Mazura nie zna i nigdy się z nim nie spotkał oraz że nie uczestniczył w spotkaniu w hotelu Marina, gdzie miano rzekomo omawiać zamach na Papałę. Także w rozmowie i ze mną temu zaprzeczył. Gdyby były zdjęcia i nagrania z tego spotkania, to nie wyparłby się tego. Takich nagrań po prostu nie było. Powiedz, z jakiego powodu Słowik i Bolo mieliby zeznawać przeciwko Mazurowi. Wiem, że na ten temat Parasol rozmawiał też z Bolem na spacerniakach na Rakowieckiej. Parasol też wiedział, że knują na Mazura. Tłumaczyli mu, że nie ma się co go litować, skoro nie pomaga im finansowo. Ale obiecywał przez Krzysztofa K. Krakowiaka, że będzie im pomagał. Skoro się nie poczuwa, to nie mają wobec niego żadnych skrupułów. Parasol śmiał się, że jak chcą, to może im odkopsać, podarować. Przypis autora. Połeć boczku wędzonego, bo ojciec mu paczkę przysłał, całe 5 kilogramów boczku. Bo Janusz tylko boczek brał na paczki z domu i śmiał się, że i bez Mazura przeżyje, bo boczek jest tani. Rozmawiali o tym tak otwarcie na spacerniaku? Te rozmowy były dla niezorientowanych nie do rozmienienia, nie do zrozumienia. Przypis autora, jeśli ktoś słyszał je po raz pierwszy. Ale ja siedziałem z Bolem i znałem cały ich plan. Gdyby nie sąd w USA, to Mazur w Polsce dostałby wyrok z tego, co uknął Bolo ze Słowikiem. Cały ich plan powstał w kilka dni na Rakowieckiej. Wystarczyło niewiele, aby znów był sukces prokuratury oparty na kłamstwach słynnych gangsterów. Podsumowuje Dekiel.